Dzień dobry drodzy Państwo, witamy serdecznie w Urzędzie Miejskim w Starachowicach. Są z nami Maja Peryt, nasza mistrzyni, Dawid Kubiec,
Dzień dobry.
Dobry.
trener, a po mojej prawej stronie pani prezes Halina Bąk, firma Cerrad, której serdecznie dziękuję za obecność. Drodzy Państwo, spotykamy się po to, żeby pogratulować serdecznie Mai osiągniętego sukcesu, z którego jesteśmy w Starachowicach bardzo, bardzo dumni. Cieszymy się z każdego Twojego sukcesu, z tego podwójnie. Gratulujemy. Ogromny wysiłek, ale ta radość na Twojej twarzy, którą obserwowaliśmy na nagraniach, tak naprawdę jest dla nas wielką, wielką radością. Bardzo serdecznie gratulujemy Dawidowi jako trenerowi, dlatego że wykształcił Maję, której sukcesów także może być dumny, e, które obserwujemy w różnych miejscach, tym razem we Włocławku. E, bardzo serdecznie tego wspólnie z panią prezes gratulujemy. Dla Was przygotowaliśmy pewne niespodzianki, stypendium od gminy i od firmy Cerrad.
Ja kilka słów gratulacji, bo jesteśmy bardzo dumni, że możemy Panią wspierać po tak dużym sukcesie. Liczymy na to, że nasze stypendium, które żeśmy dla Pani ufundowali w imieniu grupy Cerrad, to jest stypendium roczne, może zmotywuje Panią do dalszej pracy, chociaż wydaje mi się, że po Pani sukcesach motywacji Pani już nie potrzeba.
Bardzo dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Gratulujemy.
Gratulacje.
Gratulacje, Maja.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Dzięki, Dawid. Sukcesów. Bardzo się cieszymy, a teraz infrastrukturę będziemy poprawiać tak, żebyś mogła w Starachowicach trenować dalej.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze do, drobne prezenty.
Dzięki. Dzięki bardzo. A od nas później przekazujemy stypendium od gminy i także prezent.
Zaraz, żebym nie przy... Dla pana Dawida. Muszę powiedzieć, że pan Dawid jest naszym pracownikiem. Może nie wszyscy o tym wiedzą, dlatego jesteśmy tak dumni, że taki wspaniały sukces razem z panią Mają uzyskali.
Dziękuję. Że zakwalifikowałam się do Brna na mecz lekkoatletyczny w Czechach i będzie trzeba już cisnąć z powrotem. No teraz dwa dni odpoczynku i trzeba z powrotem do pracy się brać.
A jak wygląda twój tydzień?
No, codziennie trening.
I ile czasu zajmuje ci ten trening?
Od półtorej godziny do dwóch.
To tak tygodniowo ile przebiegasz kilometrów?
siedemdziesiąt? No zależy od sezonu.
Zależy od okresu. Zdarzają, zdarzają się tygodnie, że jest sto dziesięć kilometrów w ciągu tygodnia. Tak jak jest tydzień startowy, no to około pięćdziesięciu, bo to już...
A dlaczego akurat taka dyscyplina, ten z przeszkodami, nie
Mm, właśnie stwierdziliśmy, że możemy spróbować przeszkód, yy, że skoro jestem dobra na dwójkę, na płaskie półtoraki, no to czemu nie na przeszkodach?
zwykły bieg?
No ja już byłem na spotkaniu z szefostwem Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, z kierownikiem wyszkolenia od bloku wytrzymałościowego. I tak, no Maja jako mistrzyni Polski to wiadomo została zakwalifikowana na ten mecz, bo to jadą dwie najlepsze zawodniczki.
Tak.
No i moją skromną osobę powołano na trenera kadry narodowej, gdzie będę odpowiadał właśnie za przeszkodowców, jak kadrę kobiet i kadrę mężczyzn, nie? Czyli takie poważne już zadanie. I właśnie przed tym Brnem mamy taką konsultację, czyli pięciodniowe, można to nazwać, zgrupowanie w Bielsku Białej. I później na trzy dni z Bielska wyjeżdżamy do Brna na mecz. Czechy, Słowacja, Węgry, Polska. Mamy uzdolnioną młodzież, którzy jeszcze nie są młodzikami, ale na pewno jak teraz obserwują Maję, jak sobie poczyna, czyli wiedzą, że taką drogą trzeba iść, że ciężką pracą można dojść do wielkich sukcesów i tego im życzę. A już biją w tym momencie rekordy województwa na różnych dystansach. Między innymi na tysiąc metrów Amelia Wojtan ustanowiła rekord województwa dwunastolatek. No to już jest osiągnięcie spore.
Trzymamy kciuki dalej, tak?
Tak, zdecydowanie.
Gratulujemy.
Gratulujemy.
Dziękujemy.